Harri Oli. Pierwszy skok miał wspaniały, dwieście jeden i pół metra. Pozostanie tylko Schlierenzauer, ale ważne, co zrobi Harri Oli. Jeżeli skoczy powyżej stu dziewięćdziesięciu pięciu metrów, pokona rywali i pokonał. Harri Oli będzie liderem. Harri Oli będzie na podium. Harri Oli dzisiaj znowu będzie po raz drugi w swojej karierze na podium. Wicemistrz świata skoczył dwieście metrów, dwieście i pół metra i będzie wyraźnie lepszy od Simona Ammanna. Ammann będzie trzeci, bo przecież niemożliwe, żeby na podium nie było niepokonanego do tej pory Gregora Schlierenzauera. Schlierenzauer musi skoczyć daleko, bowiem, przypomnę, miał tylko przewagę nad Harrim Olim dwa i cztery dziesiąte punktu. Harri Oli, popatrzmy, noty wysokie, pięćdziesiąt pięć i